Prowadzisz firmę, brakuje Ci powierzchni biurowo-magazynowej? Ten film może Cię zainteresować. Zapraszamy Was do wynajmu powierzchni magazynowej 2000 m2 w Niepołomicach przy ulicy Wodnej 4 w dużym obiekcie 20 tysięcy m2, który ma 64 doki. I za mną mamy 2000 metrów powierzchni użytkowej, produkcyjnej, magazynowej. Mamy 4 bramy wjazdowe. Oczywiście powierzchnia jest doświetlona, ogrzewana. Światło dzienne, 12% doświetlenia dachu, idealne dla produkcji. A tutaj mamy pomieszczenie techniczne. Oczywiście w całym obiekcie jest instalacja tryskaczowa. Cały obiekt posiada ogrzewanie gazowe. 200 metrów powierzchni socjalno-biurowej. Wspomniana powierzchnia produkcyjno-magazynowa ma 4 bramy, z czego jedna zero dla ciężarówek. Powierzchnia magazynowo-produkcyjna ma dużą przestrzeń parkingową na zewnątrz. Ile to kosztuje? 5 euro metr kwadrat powierzchni magazynowej oraz socjalno-biurowej. Zapraszamy do wynajmu.